Ta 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 ta. Ej, dobra, czekaj, kamerę, okej, mam tutaj z przodu, czekaj, jak to się klika? O, dobra, już teraz jest, czekaj, bo rączki nie widać. Okej, słuchajcie, jeszcze nigdy nie nagrywałem na YouTube. Znaczy kiedyś nagrywałem, ale teraz naprawdę byłem sobie sam. <laughs> Taki o, patrzcie, biegający. Wow, patrzcie, wbiłem 15 level. Witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner, prawdziwy Matruner. <laughs> Wow, ale tu zjeżdżalnie. Ej, czekajcie, bo tamten Matruner zawsze was prosił o łapki w górę. Ej, dobra, słuchajcie. Jeśli nie będzie pod tym filmem 5000 łapek w górę, to usunę ten kanał. Ja, Matruner, ten prawdziwy, dokładnie, ten prawdziwy, który jest, słuchajcie, który przejął kanał z powrotem. Znaczy, no kanał przejął. Zobaczcie, zaraz wam pokażę waszego Matrunera, który siedzi tam w ukryciu, który się boi. No będę musiał wam go pokazać, chcecie zobaczyć? Zaraz wam go pokażę. A ja, prawdziwy Matrunerito, żelazny diamentowy w sumie to są diamenty. Diamentowy Matrunerito przejął kanał, więc mam nadzieję, że będzie wam się podobało, bo już nigdy, przenigdy Matruner, ten fake Matruner, nie wróci na ten kanał. Jeśli nie wbijecie tutaj 5000 łapek w górę, przyrzekam, usunę ten kanał. Dobra, uwaga, uwaga. Oto jest łamaga Matrunero. O, patrzcie, co? Tam leży sobie, a masz ty leżeć sobie, patrz, ej, czemu on, w ogóle go przyciągnąłem z fabryki i on w ogóle się nie leży, patrzcie, rączkami tylko rusza, halo, pobudka, ziom, czekaj, może go jakoś obudzić, jakby to zrobić, nie, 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 ty, on nie reaguje w ogóle, dziwny typ, no, hej, i co, już koniec nagrywania? <laughs> Skończyło się. Widzowie, ja jako prawdziwy matruner przejmujący kanał pójdę dzisiaj po całej tej okolicy i będę zwiedzał, robił pewne tabliczki. Słuchajcie, mam pomysł, bo będę zaznaczał coś takiego. Patrzcie, patrzcie na to. Subskrybuj kanał nowego Matrunera. O tak, dobra, cyk, patrzcie, subskrybuj kanał nowego Matrunera. Pyk, ja jestem nowym Matrunerem, bo przejąłem kanał od tamtego skopiowanego.
Tamtego nieskopiowanego, no nie no, skopiował go. O kura! A masz ty kuro! No, widzisz? O, co to jest? O, wciągnąłem kurę? Co to ona jakaś zielona była? Fu, nie, nie, dobra. Dobra, ale co to jest, ty? Ja chcę to sprawdzić. Jak to ściągnąć? Ej, czy dam radę? Patrzcie, mam drabinki, odebrałem od matrunera, tamtego matrunera, fejka. Okej, cyk, cyk, okej, spróbujemy wejść tak, tak, tak. Ło, patrzcie! Wow! Ej, jakie fajne! Patrzcie, jakieś lampeczki! Ej, spróbujemy je tutaj postawić. Wow! Patrzcie, jak ciągnę! Jakie kozackie! O, dawaj, dawaj do maksa, ile rady da, pa. Albo postawmy na razie tu, cyk. Jakie kozackie! Ej, to można przeskoczyć, słuchajcie. O, nie dałem rady. O! Nie daję rady, dobra. Spróbujmy, słuchajcie, postawić je tutaj. O, i naciągnąć na maksa, na maksa, na maksiora. Pa, pa. I uwaga, daleko jeszcze. Dobra, napina się. Uwaga, o, napina się. Cyk, cyk, o, i to koniec. Wow, patrz, jak mnie wyrzuciło. Wow, wow, ej, czegoś jeszcze takiego nie widziałem. Patrz, jakie to ma. Wow. Uuu, jak wysiutko. <laughs> Wysiutko. Dobra, niech to będzie sobie wisiało tak. Ej, to jest to miejsce. To wygląda trochę jak fabryka, czyjcie? To wygląda trochę jak fabryka. I tam jest taka laleczka, ja będę musiał ją spotkać. <laughs> Ej, co to biegnie? Wow. Ej, to jest jakiś niebieski stwór. Wow! Ale mega, mega dziwny, czekaj, a może byśmy tak do niego podeszli? Kim on... Patrz, podbiega do mnie! Ej, spokojnie, nie rób mi nic złego, patrzcie, jaki on ma uśmieszek. Lol, lol, lol. Ej, nie, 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 gościu, nie podchodź do mnie. Czekaj, bo cię podpalę! O, masz. Co on mi daje? Ej, co on ma w rączce? Co to jest? Co to jest? Czekaj. O, zabieram. Okej, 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 okej. Pork chop? Ty nie gadaj, że... <gasps> Nie gadaj, że to da radę zjeść. Wow, to jest mięso! Skąd on ma tyle mięsa? Wow, wow, to jest blok mięsa, po prostu patrzcie, możemy zrobić z tego mięsko, cyk. Wow. Ej, to jeszcze dźwięki wydaje. Ej, bez kitu, pa. Cyk, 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 jak świnka. <laughs> Ale mocne. Bez kitu, a czekaj, tym mogę rozwalać? Łapką można rozwalać. A jak podpalimy to, to się ugotuje? Halo, ej, niech to się ugotuje, czekaj, wrzucimy to. Poczekaj, czy to się spaliło? Nie, spaliło się, trudno. Ale kim on jest? Patrzcie, podbiega, taki pełen energii, pełen szczęścia. Jakiś uśmieszek ma. Gościu, weź ty się lepiej wywalaj stąd. Ej, on wygląda jak jakiś stwór, jaka maskotka. A, masz! Czekaj, masz! O, dostał. Chodź tu, chcesz jeszcze raz? Zobaczysz, patrz. No może teraz z łapki, pa. Co? Wyrzuca cały czas te mięcho. Nie chcę twojego mięcha, chodź tu. O, Co? Popit? Nie, nie chcę, nie chcę. A masz! A masz! Co, tabliczkę jakąś piszę, uwaga, czekajcie, musimy przeczytać, co on tu napisze. Tylko że ja go walnąłem, patrzcie. A masz, a masz, polecisz tam. Co to jest? Nie widzisz mnie? Widzę cię, widzę cię. Widzę, no widzę, widzę, wszystko okej jest, czekaj, czekaj, czekaj. Ale tutaj naprawdę fajny mikrofonik, słuchajcie, matruner ma, zobaczcie, normalnie teraz lepiej mnie słychać. To przecież ja. <laughs> To przecież ja, no to... Ty, ale to też przecież ja jestem. Maś, zabieraj mnie to, ja nie chcę tego, fu. Przecież ja jestem też ja, no. <laughs> Ej, drodzy widzowie, lepiej żebyście zostawili teraz łapkę w górę. Jeśli dobijemy tutaj 5000 łapek w górę, kanał będzie, słuchajcie, bezpieczny. A jeśli nie, to może się skończyć bardzo i to bardzo źle dla tego kanału. Więc lepiej... O, nie rozpoznajesz mnie, przyjacielu? Ha! Jaki my przyjaciel jesteśmy? A masz ty! A masz ty! Masz ty! O, dobra, chcesz mnie bić? A masz! Co on na jakiś patyk wyciągnął? Chodź tu, opa, a masz! No, już masz loa HP, patrz, a masz! Dobra, no i co, dobra, chodź tu, a masz! Dobra, dostałeś, patrzcie, serduszka, a masz, a masz! O, ucieka, co on ma z tyłu? Patrz, patrz na to, co on ma z tyłu! Jakiś biały ogonek. <laughs> Co to za stwór? Dziwny, śmieszny. Ej, w ogóle on do mnie pisał, że co, nie poznajesz mnie, przyjacielu? No ale skąd ja mam go poznać? To ja nie wiem, co ten matruner tamten robił, nie? Słuchajcie, no to takie dziwne, no mega, mega dziwne. Okej. Ale teraz to tak, patrzcie, on pobiegł w tamtą stronę. Ja lepiej, żebym za nim nie szedł, bo chcę wejść do fabryki. Słuchajcie, wchodzimy do fabryki, tylko czekaj, jak się otwiera to, te drzwi. O! Weszłem, wszedłem. <laughs> Dobra. Jak widzicie... Czekaj, czy ta laleczka, to ona się nie pamiętam jak nazywała, chyba nawet nie wiem. Bo to matruner przecież tamten nagrywał wcześniej filmy, teraz ja jako nowy matruner jestem, słuchajcie, pełnoprawnym właścicielem tego kanału. Dobra, ale wejdźmy tu i chyba ona tu była z tego co pamiętam, przy tym szkle. O, zrób pułapkę. Ej, zrób pułapkę na matrunera? O, co to było? To ta lalka chyba, ej. O, okej, słuchajcie, podejdę do niej. Zobaczymy, co ona tutaj robi. Pa, pa, o. Co tu tego? O! Kim jest? Cześć! Hej, o, hej, patrzcie, odpisała. Hej, hej, hej. I co tam? Jakie ona ma oczy, wow. Dobra, hej. Ale dziwne, że ta lalka się porusza i chodzi. Udało się?
Ale co miało się udać? Smile ci wybaczył. Czekaj, czekaj, zaraz wracam. O co chodziło? Ej, drodzy widzowie, możecie mi napisać, o co chodziło, bo... A, no tak, bo ja tamtego matrunera, tego pierwszego, słuchajcie, co był na tym kanale, nagrywał wcześniej, to przecież Smile'owi robiłem trole! Widzieliście, robiłem trole, zrzucałem go, <laughs> haha, myślałem, że będzie śmiesznie, fajnie, ale chyba przegiąłem, a i Smileslow się wkurzył na tamtego matrunera. Ale okej, musimy powiedzieć jej chyba, że się udało, no dobra, niech będzie. Halo, halo. Udało się, tak, udało się. Smileslow już nie jest na mnie wkurzony, spokojnie, nie martw się. Już wszystko załagodzone. Czekaj, przypomnisz mi swoje imię, bo zapomniałem. A gdzie jest on? Powiedział, że poszedł herbatę sobie zrobić. Tam o, daleko, daleko. Nie wiem, gdzie on jest. A gdzie on jest? Dobra, ale coś jeszcze napiszesz oprócz tego? Czekaj, a masz! O, <laughs> dostała. Dobra, będziemy ją trollować, pa. A masz! Dobra. Pisz szybciej! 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 No nie, spokojnie, to tylko żarty były. Dobra. Naprawdę mnie pamiętasz, jak się nazywam? No skąd... Nie wiem, laleczka jesteś. Laleczka. Ej, widzowie, musicie mi napisać, jak ona się nazywa. No jak ona się nazywa? Szybko, szybko, piszcie w komentarzach. Jak ta lalka się nazywa, bo ja zapomniałem. Nie, bo ja po prostu nie wiem, nigdy wcześniej nie słyszałem o jej imieniu. Ale chyba. Nie, nie wiem. Dobra, jestem P. Na P się nazywa. Okej. Dobra, a masz, a masz, a masz, na P, na P, na P, masz, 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 dostaniesz, a masz, a masz. Dobra, bujaj się, elo, elo, a masz. Dobra, o, ty, rzuciła się na mnie, dobra, spadaj ty, laleczko, nie chcę tutaj na ciebie patrzeć, jesteś straszna, masz to, o masz, patrz, cyk, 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 cyk. Zabarykadowana, nie przejdziesz już teraz, zamykam cię tu i tyle. Słuchajcie, na P, proszę was. Musicie mi napisać w komentarzach, jak ona się nazywa na P. Nie wiem, może Playtime? Nie wiem, Playtime? <laughs> Może się Playtime nazywa. Ja naprawdę nie mam pojęcia, ale jak widzicie, no... Dziwne, dziwne, dziwne akcje tutaj się dzieją w tej fabryce. Jakoś tu ciemno. Mega, mega ciemno. Czekaj, może weźmiemy pochodnie. O, cyk. <laughs> Ha, od razu lepiej. O, postawimy sobie ją tutaj, będzie wszystko ładnie oświetlone.
Co to za miejsce? Nie wiem, ty, no nie mam pojęcia, czekaj, porozglądamy się. O, to się pali! <gasps> Lampki, ale fajne! Ej, czekaj, ten stwór, to jest chyba on! Tego, co wcześniej widziałem! I on się nazywa Huggy Says. Huggy Says. Huggy Says się nazywa. <laughs> Jeśli nie, to poprawcie mnie w komentarzach, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. A tutaj co to jest? Hi kids. Nie wiem, a tam? I am joke to you. Pff, dobra, wywalone w niego. Później go znajdziemy, porozmawiamy z nim. A tu co to jest? O, a tu jakieś informacje. Widziałem, jak chciałeś to zniszczyć. Kto to jest? To ona? Mam 20 lat. Lol. I'm a real girl. Just like you. Pff, dziwne. Mega dziwne, ale jak to w ogóle jest zrobione? Co to jest w ogóle? Dobra, nieważne. Słuchajcie, porozglądamy się. Wow, jakie tu kompy są! Ej, ale tu można by było ryzać w Minecrafta, no nieźle. Mega, mega, mega fajne. Dobra, ale jeszcze tam chyba jest jakieś pomieszczenie, czy tutaj jeszcze? To wszystko pozamykane, dobra, pójdziemy w drugą stronę. Jakoś ciemno się zrobiło, szczerze wam powiem. Dobra, tutaj ufolutki jakieś, tutaj jakieś inne światełka. Dobra, ej, wchodzimy. Co to jest? Jakaś maska, czy co? O, nieźle. Śmietnik? Dobra, skrzyneczki. <gasps> Patrzcie, co to jest? Latarka! Ło, ej, ale się zacina. Dobra, pochodzimy, poszukamy może czegoś. Może coś znajdziemy ciekawego, patrz. Jakieś notatki. Wow, czekaj. Prowadź mnie do niej. Czy to ona nas Co to w ogóle się działo? Co to za historie jakieś dziwne? Czekaj, patrz, to można otwierać. Kamery, patrz. <gasps> Kamery są, lol. Dziwne, bardzo, bardzo dziwne, dobra. O, ej, latarka mi się psuje. Halo, latarko. Okej, kasa jakaś. Co to jest? O, widzieliście? Tu coś było. Tu coś było, stało koło mnie. Co tu tyle mgły jest? Mega dziwne. Ej, chyba ten stwór tutaj przyszedł do mnie. Ta maskotka taka niebieska. Ale taka milusia ona była, taki fajny uśmieszek miała, nie? Bardzo. Dobra, słuchajcie, pochodzimy jeszcze, porozglądamy się. Co to za ludek? Jaki śmieszny. Ej, to zabawka jest normalnie. <laughs> Dobra, kabinet, okej, dobra. O, spoko, wszystko wiadomo. Tutaj coś mamy. Dobra, fajne, fajne, fajne pomieszczenie. Bardzo fajne, tylko bardzo ciemno. Dlatego dobrze, że mam to światełko, nie? To jest najważniejsze. <laughs> Dobra, przechodzimy chyba... Tu już byłem wszędzie. Dobra, wracamy z powrotem. Może idziemy do Poppy. O, dawaj, wyzwiemy ją na pojedynek. O, dobra, w końcu światło, trochę jaśniej. Całe szczęście. Dobra, zobaczcie.
Jak tutaj naprawdę jest całkiem ciekawa miejscówka. Ja nie wiem, jak ten matruner, ten smileslow, jak oni to nagrywali. Że tutaj sobie chodzili, tamta lalka została tam zamknięta. Widzicie? O tam, w tamtym miejscu. Uwolniła się. O, o. Dobra, nieważne, słuchajcie, ale... <gasps> Ej, to ten ludek, który widziałem na początku odcinka. On sobie tu chodził, był taki przyjazny, ja go biłem. <laughs> Haha, dziwny, ale tam wydawało mi się, że też widziałem tego stwora. Mega, mega dziwnie. Czekaj, zaświecimy mu w oczy, pa. A masz! Czekaj, dziwny. Dobra, podejdźmy dookoła. Jakie ma futro kozackie, patrzcie na to. <gasps> Jo, łapska, takie duże, ogromne stopy. Tu w ogóle jakieś na łapkach ma jakieś magnetyczne, nie wiem, co to jest. Dobra, podejdźmy do niego, popatrzmy mu. O, zaświećmy mu prosto do dzioba, patrzcie. Uwaga, patrzmy, czy ma dużo zębów, policzmy. Raz, dwa. Aaaa! Dobra, ucieka, patrzcie, widzieliście, on się ruszył. O. Zdawało mi się, czy nie? O, to jakiś dźwięk on wydał. Co? Wow, jak wystrzelił! Widzieliście to, widzowie? Jak on wybiegł przede za mną? Okej, czy on tu idzie? Idzie tu! Nie, co to jest? Huggy! Huggy jakiś, ej, możecie mi napisać, czym on jest? O, patrzcie, wchodzi! O, mamy problem. Dobra, widzowie, ja kończę ten odcinek, bo to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. O nie, to mnie bije! Wow. Dobra, zawijam stąd. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, oczywiście łapki w górę, żeby nie ominął was żaden film. No i jeśli nie dobijecie pod tym odcinkiem 5000 łapek w górę, to ja, nowy matruner, usunę ten kanał. Więc jeśli chcecie widzieć jeszcze matrunera i mnie, no w sumie mnie, bo już matruner nie wróci, bo jest zamknięty tam daleko w obsydianie, to musicie zostawić 5000 łapek w górę. Dobra, drodzy widzowie, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia! Niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco. Pa, pa!